Dzień dobry, a raczej dobry wieczór, bo do nagrania tego odcinka zbierałam się przez cały dzień, ale jak to przy niemowlaku bywa, dzień gdzieś uleciał i nie wiadomo, gdzie się podział. Chciałam tylko dać Wam znać, że i ja, i Robert jesteśmy już bezpieczni w domu. Robert urodził się już kilka ładnych dni temu, ważył 3 kg 300 gram i mierzył 57 cm. A od tamtej pory już troszeczkę mu się przytyło. No i prezentuje się bardzo fajnie, jest totalną kopią swojego brata i czasem patrzę na niego i mówię do niego Rysiu, ale może to jest objaw, który mają wszystkie matki przemęczone karmieniem co 2 godziny. No właśnie, moja codzienność wygląda dzisiaj tak, jak widzicie. Jestem w piżamie, mimo że są okolice 18. Mam na głowie opaskę <laughs> i zero makijażu. Ale słuchajcie, no to jest taki czas połogu, spokoju, a przede wszystkim uczenia się siebie nawzajem. I my się nawzajem siebie uczymy. Po pierwsze uczymy się na nowo siebie w roli mamy, taty, brata. No i uczymy się Roberta, jego zwyczajów, jego charakteru, jego temperamentu, a ten, muszę powiedzieć, jest dosyć wyrazisty, ale to mi się bardzo podoba. Moje dni teraz, no właśnie, koncentrują się wokół karmienia i przewijania. Karmienia Roberta, karmienia całej rodziny, ale przewijania na szczęście już tylko Roberta. No i tak, je co 2 godziny, na szczęście w nocy daje mi pospać ciurkiem tak 3-4, więc jest naprawdę nie najgorzej. Chciałam też dać Wam znać, że jestem tu z Wami cały czas, chociaż w mniejszym zakresie niż do tej pory. Jak wiecie, przygotowałam spory zapas odcinków dla Was z wyprzedzeniem. Bardzo ciężko pracowałam jesienią, żeby Wam niczego nie zabrakło. I tej jesieni i wczesnej zimy możecie się spodziewać mnóstwa odcinków prezentowych, które zostały przygotowane przeze mnie wcześniej. Natomiast pamiętajcie, że cały czas zaglądam, co się dzieje wszędzie, i na YouTubie, i na Instagramie, i na Facebooku. I jeżeli ktoś odpowiada na Wasze komentarze, to na pewno jestem to ja. Więc pozostaję w kontakcie z Wami na tyle, na ile jest to możliwe teraz. I bardzo się z tego kontaktu cieszę i z sygnałów od Was, które płyną, a które dotyczą już nie tylko tak naprawdę tego, co się dzieje w odcinkach, ale także coraz szerzej dotyczą książki Podaj dalej, bo coraz więcej osób ją czyta i coraz więcej pisze do mnie naprawdę absolutnie niezwykłe wiadomości dotyczące treści tej książki, za co Wam serdecznie dziękuję. Jeśli chodzi o domową rewolucję, no to Robert pewną zrobił. Troszkę musieliśmy się poprzestawiać. Na dole pojawił się przewijak, w naszej sypialni drugi, żebyśmy nie latali. I myślę sobie, że przygotuję taki film, jeśli by Was zaciekawił, o tym, jak niemowlę odmieniło mój dom, bo go trochę odmieniło. To, co widzieliście pewnie na Facebooku, Instagramie, a jeżeli jeszcze tam nie byliście, to pokażę Wam teraz, czyli tak zwane Veni, Vidi, Vici. Przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem.
To jest cytat, pod którym Robert może się podpisać, ponieważ zwyciężył pedantulę w 100% i w 3 dni sprawił, że mój dom wyglądał jak po tornado. Ale opanowaliśmy się trochę. To chyba też jest naturalne, słuchajcie, kiedy niemowlę się pojawia, mamy pewne przemyślane jakieś pomysły, jak to będzie wszystko wyglądało, a potem się nagle okazuje, że łóżeczko, o którym myśleliście, że będzie super się sprawdzało, nie sprawdza się wcale. I o tym też pewnie będzie odcinek. No właśnie, dlatego że po nowym roku, mimo tego, że oczywiście kanał pozostaje poradniczy, przygotuję krótką serię odcinków dla młodych, przyszłych rodziców na temat tych spraw, o które mnie pytacie najczęściej, więc takich parę odcinków będzie, ale możecie być spokojni, to będzie krótka seria, 5, może 6 odcinków, jak sądzę, rozłożonych w czasie, więc ci, którzy nie mają dzieci, nie będą się z pedantulą nudzić, bo nowe odcinki się już też szykują. Ale powolutku, na razie dochodzimy wszyscy do siebie, powolutku jestem z Wami. Chciałam zaznaczyć też, jak koty i psy przyjęły nowego mieszkańca, bo to, że Rysio przyjął go świetnie, to wiemy. Rysio zawsze marzył o tym, żeby mieć brata i jego marzenie się naprawdę spełniło i jest fantastycznym opiekunem dla Roberta. Raczej towarzyszem bardziej niż opiekunem jeszcze, ale lubi brać go na ręce i pogadać z nim trochę, więc to jest bardzo fajne. Natomiast koty zignorowały oczywiście z klasą obecność nowego obywatela. Są nieco takie wycofane, z wyjątkiem Cypisa, który kładzie się na wszystkich powierzchniach przeznaczonych dla niemowląt, czyli na przewijakach, w łóżeczkach, wózkach i gdzie tylko się da. Natomiast oczywiście Luna bardzo miło mnie zaskoczyła. Nela jest nieco urażoną księżniczką. Częściej niż do tej pory odwiedza moją sąsiadkę i chodzi tam na psioterapię. <laughs> Natomiast moja Luna, słuchajcie, okazało się, że może nie jest wulkanem intelektu, ale za to jest wulkanem empatii i mam wrażenie, że zachowuje się, jakbyśmy we troje ze Sławkiem mieli tego szczeniaka w jakimś trójkącie i ona w nim uczestniczy. Bardzo troskliwie się nim zajmuje, jest bardzo delikatna. Jeżeli liże stópki, to z najwyższą starannością. Natomiast no, prześmieszna jest też w roli takiego obrońcy, kiedy przyszła do nas pani położna. Luna tak siadała pomiędzy mną, która trzymałam Roberta na rękach, a panią położną z taką miną na zasadzie, w czym mogę pomóc? <laughs> No właśnie, słuchajcie, więc tak to wygląda te pierwsze dni, te pierwsze tygodnie naszego życia we czworo. To niesamowite, że mogę to powiedzieć. Dziękuję za to, że ze mną jesteście, dziękuję za to, że jesteście u Pedantuli. Cieszcie się proszę odcinkami, które przygotowałam na zapas. Będę jeszcze przypominać, bo kończy się okres promocyjny, Podaj dalej. Będę też jeszcze mówić o PlanUlku, czyli planerze, który już też można kupić, ale to powolutku, słuchajcie, wszystko w swoim czasie. Natomiast rzeczywiście z książką finiszujemy lada moment. Rozeszła się jak ciepłe bułeczki. Mam nadzieję, że wydawnictwo zdąży z dodrukiem. Takie te premiery tej jesieni, same udane. <laughs> No dobrze, kochani, słyszę, że coś tam pojękuje z drugiego pokoju u taty na kolanach, więc pewnie zaraz zasiądę i stanę się ponownie barem, który wyda jakieś dobre drinki. Natomiast jestem tu, czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze sygnały, na przede wszystkim czekam na Waszą radość z prezentowych odcinków. Wiem, że to pewnie nie będą takie święta, jakie byśmy chcieli, żeby były. Niestety tak to się zapowiada, ale nie dajmy sobie tego zepsuć, zróbmy to wszystko po swojemu. Pamiętacie, jak zrobiliśmy w Wielkanoc, wszyscy marudzili, że będzie źle, a nie było tak źle, więc może i te święta musimy po prostu wziąć na spokojnie. Dziękuję, ściskam, uwielbiam i do zobaczenia. Dzień dobry, a raczej dobry wieczór. Kochani, jeszcze raz. To wszystko, co jestem w stanie dla Was <laughs> zrobić na tym etapie. Love you.